Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek z Hearthstone'a i tym razem pogramy sobie troszeczkę na arenie. Mamy do wyboru Paladyna, Kapłana oraz Druida. No i ja tutaj wybiorę sobie Paladyna, czyli Utera. Dobra. Pierwszy wybór. Replikujący szlam raczej sobie odpuścimy, więc zastanawiamy się nad Morskim Olbrzymem albo Kwatermistrzem. Kwatermistrz jest bardzo fajny, o ile posiadamy kartę Werbunek, która przyzywa właśnie trzech rekrutów Srebrnej Dłoni, ale nie wiadomo, czy ten Werbunek będziemy mieli, więc stawiamy na Morskiego Olbrzyma po prostu. Dalej leczenie niezbyt, tutaj mamy bardzo słabą kartę, no i Og, który jest naprawdę porządny. Dalej mamy mikromaszynę, która nawet jest fajna, trendowaty gnom, który jest słaby, no i Yeti, który jest naprawdę bardzo fajny. O, tutaj mamy załogowego szatkownika, czyli naprawdę bardzo dobrą kartę, która za 4 many daje nam stronnika 4-3 i potem jeszcze stronnika o koszcie 2, czyli w jednej karcie mamy dwie karty tak naprawdę. No i mamy ekranowego minibota, który również jest bardzo fajny, ale raczej postawię na tą kartę. Tutaj miecz, w sumie nie ma co się zastanawiać. Kolejny Yeti. I teraz tak, władcę Nerubarów sobie odpuszczamy oczywiście. Baśniowy Smok to bardzo dobra karta za 2, a przywódczyni kultu pozwoli nam dobrać więcej kart, w szczególności, że my mamy, wiecie, tych rekrutów 1-1 z mocy specjalnej. Tych czwórek mamy już naprawdę, znaczy naprawdę sporo, mamy już 4 czwórki, a dopiero 6 kart. Ale wiecie co, wezmę ją sobie jeszcze. Konsekracja, czyli kolejna czwórka. Kolejny miecz. Tutaj śluzożer jest najfajniejszy. W tym przypadku weźmiemy sobie bagula. Żrący bagienny szlam, bardzo fajny na arenie. No czwórki już nie będziemy brali, bo naprawdę tych czwórek mam już za dużo. Mamy 12 kart i prawie same czwórki. Akolita bólu. Albo działo okrętowe. No piratów nie mam żadnych. Dobra, weźmy tego akolitę. Dalej rycerz Srebrnej Dłoni. Kolejny szlam, bo potrzebujemy coś taniego teraz. O Jezu. No tutaj mamy same dziadostwo. Przywrócenie zdrowia, gnom albo odkupienie.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co ja mógłbym tutaj wziąć. Ta karta bardzo często działa tak, że wystawiam rekruta 1-1, on ginie i potem się przywraca z jednym punktem zdrowia, znaczy no po prostu jest przywraca na nowo i to większego sensu nie ma. Nie wiem, weźmiemy sobie gnoma, będziemy mieli coś za jeden. Tutaj wszystkie karty są takie sobie. Ale dobra, weźmiemy szlachetne poświęcenie, czasami się przydaje. No czwórkę sobie odpuścimy, jak już mówiłem, więc chyba musimy wziąć wilka morskiego. Myślę, że kolejna konsekracja. Co prawda to jest kolejna czwórka, no ale... I teraz mamy dwie bardzo fajne bronie do wyboru. Albo miecz sprawiedliwości, który daje +1/+1, albo trybomłot, który daje losowemu stronnikowi boską tarczę i prowokację. Myślę jednak, że miecz sprawiedliwości będzie lepszy, on potrafi nam dopakować nasze jedynki. Trzeci miecz jest bardzo kuszący, ale myślę, że muszę sobie wziąć jakiegoś stronnika. Dalej. Na razie mamy trzy piątki. Trzy dwójki i trzy piątki, no zresztą zgadza się. Więc troga czy tygrysa? Tutaj nie jestem pewien, co mogę sobie wziąć. Chociaż tak naprawdę dar mocy również jest niezły, ale raczej będę stawiał na stronników. Dobra, weźmy może tygrysa. No i to jednak nie był dobry wybór, bo tutaj musimy wziąć kolejnego drogiego stronnika. Niech będzie stwór z moczarów. O, zombiak bardzo fajnie przyda nam się. Teraz Worgen. Kurczę, no kolejna czwórka, ale naprawdę ta karta jest świetna i po prostu muszę ją wziąć. Kolejna akolita bólu. No chyba muszę tak zrobić. Daru mądrości nie chcę za bardzo. No niech będzie. Wyrocznia światło zimnych na pewno nie, sędziwy mak raczej też nie, no to poszukiwacz przygód. Golem zbożowy, bardzo solidna trójka. I na koniec kolejna czwóreczka, czyli obrońca Argusa. Ogólnie mamy bardzo mocne czwórki. Mamy dwa miecze, dwie konsekracje, obrońca Argusa, przywódczyni kultu, dwa yeti oraz dwóch załogowych szatkowników. To są naprawdę porządne i mocne czwóreczki. Więc o taki mid-game, taką środkową fazę gry nie musimy się zbytnio martwić. Za to nasza początkowa faza. Mamy gnoma, mamy jakiegoś zombiaka, ekranowy minibot, szlamy, no i dalej akolici bólu. Chociaż myślę, że nie będzie tak źle. Dobra, no nie ma co gadać, szukamy przeciwnika i tyle. No i naszą pierwszą grę stoczymy z Malfurionem, który na arenie potrafi być naprawdę niezły, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Będę walczyć
Chyba sobie zrobimy coś takiego. O, mamy nawet na pierwszą turę coś. Na drugą mamy gula. Chociaż, no zresztą zastanowimy się, zobaczymy, jak będzie wyglądać sytuacja na polu bitwy, bo to jednak nie ma co obstawiać, co wystawimy. Zobaczymy, czy nasz przeciwnik coś zagra. No na szczęście nic. Ładnie. Teraz mamy bardzo fajnie poukładane. To mamy na drugą, to mamy na trzecią. Chociaż tak naprawdę w trzeciej raczej będę stawiał na wstawienie któregoś z tych stronników. Ale bardzo dobrze, że mamy coś na drugą turę. Oczywiście druid nie posiada żadnych broni, więc spokojnie możemy go sobie od razu wyrzucać. Bo wiadomo, jak gramy, wiecie, z wojownikami czy też z paladynami, no to czasami warto się zastanowić nad zatrzymaniem tego po prostu, bo potrafi to zniszczyć broni. Dość często się przydaje. Nasz przeciwnik po raz kolejny nic nie zagrywa i decyduje się na moc specjalną, to jest dla nas dobre. I w tym momencie myślę, że zrobię sobie coś takiego. Nasz przeciwnik nie nadaje nam żadnego tempa, więc ja mogę sobie na spokojnie zagrać broń, dorzucić monetę i zombiaka. No i w następnej turze już spokojnie możemy wyrzucić sobie coś za 4. Wiadomo, jeśli nasz przeciwnik wystawiałby coś na stół, to raczej zdecydowałbym się na stronnika, ale jak już mówiłem, przeciwnik nie nadaje żadnego tempa, więc mogę sobie pozwolić na coś takiego. Zobaczymy, czy w tej turze już się na coś zdecyduje, czy znowu użyję mocy tylko. No coś tam grzebie w tych kartach. No, mógłbyś coś zagrać. W czwartej turze raczej nie ma zbyt wiele opcji do wyboru, więc nie wiem, czy on ma nad czym myśleć. Może zastanawiać się nad swipe'em jakimś. Ale nie wiem, raczej by mu się to nie opłacało. Jest i Yeti, no to nie jest złe. Czy ja chcę sobie na początek dopakować Yetiego czy Szatkownika? Myślę, że Yetiego. No i teraz tak. Aby zabić w ogóle tego Yetiego, musiałbym stracić dwie kreatury, no co niezbyt mi się podoba. Myślę więc, że zaatakuję go w twarz po prostu. To co prawda nie jest najlepsze rozwiązanie, bo powinniśmy stół czyścić. Ale no naprawdę żal mi jest poświęcać te dwie kreatury. Jeśli teraz zabiję mi jedną z nich, no właśnie, no to ja w kolejnej zabiję go po prostu tym szlamem i tyle. Chyba że go uleczy jakoś, coś w tym stylu, ale nie wydaje mi się.
A jednak. Ale to nie jest złe, tak naprawdę ja go spokojnie mogę zabić. No dobra. Teraz sobie po prostu zabijemy go Yetim oraz bronią. No co prawda stracimy sobie jednego buffa, ale no trudno.
Za sprawiedliwość.
Robimy coś takiego, dogrywamy szatkownika. Jak na razie gra układa się po naszej myśli, zobaczymy, jak będzie dalej.
Gdzie mam uderzyć?
Druid szponów, no dobra. Jakby było to najlepiej zagrać? Wiesz co? Może zrobię coś takiego.
Pozwól mi się zastanowić.
Wystawię sobie tego, do tego miecz teraz.
Za sprawiedliwość.
Uderzamy tak i robimy coś takiego.
Nie mogę tego zrobić.
Zastanawiałem się jeszcze oczywiście nad uderzeniem Yeti, dobiciem tą poprzednią bronią, ale wtedy straciłbym kolejny buff. Ale myślę, że tak jak teraz zrobiłem, również nie było źle i było chyba lepiej po prostu. Naszemu przeciwnikowi ciężko już będzie wyjść z tej sytuacji.
Co to za...
Wyciszenie. Jeśli mi niczego nie zabije, no to i tak przegrywa. No i oczywiście jeśli się nie zastawi jakimś tauntem, czy się nie uleczy. Bo ja na stole obecnie mam 17 obrażeń. Coś za 7 many będzie zagrywał. Aha, za 6, Gwiezdny Ogień. No nie, no on i tak przegrał nawet z zabiciem tego. Tu jest 8 razem 12, nawet możemy sobie coś takiego zrobić. No właśnie. No, czyli ta gra poszła dość łatwo, ale mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo mocny start. Więc szukamy sobie po prostu kolejnego przeciwnika. Teraz walczymy przeciwko Garroszowi.
Będę walczyć z honorem.
Start również mamy dość niezły, myślę, że coś takiego sobie zostawię. Szlachetne poświęcenie może być dobre, jeśli nasz przeciwnik zagra broń. Wtedy on po prostu musi stracić jeden ładunek broni na coś takiego. Myślę, że to jest dość opłacalna wymiana. A przywitamy się z naszym przeciwnikiem.
Dobrze cię widzieć.
<clears throat> I zobaczymy, co się tutaj zagra. Tutaj myślę, że chociaż tak naprawdę zagrywam sobie sekret, uderzę w twarz. Jeśli w tym momencie zagram mecha, to i tak, bo wiecie, ta karta dostaje plus 2 do ataku, jeśli na stole mamy mecha. Nawet jeśli zagra tego mecha, no to ten wichajmistrz i tak ginie przy ataku w cokolwiek, więc spoko. Tutaj stracił łomot na niego. To nie jest dla nas złe tak naprawdę, bo łomot raczej się wykorzystuje po to, aby
Padnij!
dobrać kartę. No i tak stracił tego i tak. W tym momencie zagrywamy sobie golema po prostu. Golem to jest naprawdę bardzo fajna karta. 2-3 i po zginięciu przyzwa jeszcze 2-1, więc no ciężko się pozbyć go ze stołu tak naprawdę. Dalej. Oczywiście uderzamy. Ale teraz zastanawiam się, czym zagrać ekranowego minibota plus wsparcie, czy też Worgena. Czy Worgena tak naprawdę, nie Worgena. Dobra, myślę, że zrobimy w ten sposób.
Czekam na rozkaz.
Tak naprawdę nie wiem za bardzo, co było lepsze, więc popatrzyłem sobie na wykorzystanie całej mapy, całej many. To zagranie wykorzystało całą moją manę, więc uznałem, że zagram sobie w ten sposób. A zobaczymy, jak przeciwnik odpowie na nasze zagranie. Jest to Yeti. I myślę, że dobrze, że zagraliśmy w ten sposób. Teraz sobie zrobimy coś takiego.
Moja tarcza za Argus! Do walki!
O, dostaliśmy czasoprzewijacz. To się przyda, żeby cofnąć Argusa na rękę. Ale zobaczymy, co teraz nasz przeciwnik zrobi. Stwór z moczarów. Teraz przydałaby się broń. <laughs> Może nam dojdzie. Mamy dwie bronie w deku, w sensie te miecze 4-2. Zobaczymy, czy się uda. Aha, zamraża nam tego. No dobra. Aha, nam również doszedł stwór z moczarów. No jednak to zamrożenie sporo mu dało, bo jeśli on nie byłby zamrożony, to ja bym sobie wrócił Argusa na rękę i go położył tutaj. No cóż. Zagrywamy szatkownika do tego wsparcia i tyle. No niestety nic nie mogę zrobić nic z tym stworem z moczarów. Oczywiście ja mogłem go zabić przy pomocy konsekracji, ale nie wydaje mi się, żeby to była dobra opcja.
Szósta tura. Mam nadzieję, że nie zagra nic dużego, jakiegoś ogra albo coś w tym stylu, bo niestety nie mam odpowiedzi na nic takiego. Najlepiej by było, gdyby nic nie zagrało, no ale to jest mało prawdopodobne. Przewagę na stole mamy niezłą, to jest oczywiste na tą chwilę. Ale jeśli właśnie nasz przeciwnik zagra coś dużego, ja będę musiał się wymieniać, no to ta przewaga nagle znika i tyle. O, zobaczymy, jak będzie strzelał. O, nie jest najgorzej. I co teraz? Zagramy sobie Gula na pewno. Mogłem troszeczkę się zastanowić. Tak naprawdę mogłem chyba cofnąć sobie tego Argusa i go tutaj postawić. Tym bym zabił tak, tym bym zabił tak. No dobra, no po prostu zrobimy to inaczej. Fajna kreatura nam wyleciała. No, myślę, że to zagranie również nie jest złe. Jeśli nasz przeciwnik nie pozbędzie się gula, no to naprawdę będzie miał problem. Ale raczej myślę, że sobie z nim poradzi. No gul ma tylko 3 życia, to jest jego problem.
Tak się zastanawiam.
Ma jakąś szarżę, ale to jest tylko jedno obrażenie. Chociaż może dostać dopałkę. Plus 2 do ataku. O, dokładnie. To znaczy ja myślałem, że zagra jakoś inaczej. W sensie tego stronnika za 2 many, który daje właśnie plus 2 do ataku i zadaje 1 obrażeń. Ale on zagrał w ten sposób. Dobra, no to my robimy coś takiego. No ale tam to i tak nie było złe. On musiał zużyć po prostu dwie karty na jednego mojego gula, no to jest dobra wymiana. Dla mnie oczywiście.
Wszyscy będą
Mściwy kowal tu tak naprawdę nic nie zmienia na moim polu. O, przywódczyni kultu. Ile ja mam obrażeń w ogóle? 6, 8, 11, 12. Więc zabić go nie mogę. Więc po prostu Którymi stronnikami byłoby mi go najlepiej zabić?
Tak sobie myślę.
Dołącz lub zgiń! Mnie tam jedno.
Chyba w ten sposób. Studia... Jak to się nazywa? Studnia światła, no niezbyt mi się przyda. Oj, nie tym, tym. I śluzożer. Zagramy go sobie. Musimy mieć teraz nadzieję, że nasz przeciwnik nie ma bójki. Ale na arenie jest to jednak rzadko spotykana karta, jest ona epicka, no to nie mamy zbyt dużej szansy na wylosowanie jej przy wyborze kart, więc miejmy nadzieję, że przeciwnik nie będzie miał tej bójki. No i tutaj mamy naprawdę słaba kreatura nam z tego szatkownika wypadła, ale no trudno. Gdyby miał jeszcze mało zdrowia, no to mogłoby nam się to przydać, ale w takim przypadku no to uleczy mnie to o jeden po prostu, co nic mi nie daje. I tutaj po raz kolejny nasz przeciwnik jest w słabej sytuacji, tak jak ten druid. Nie wiem, czy ci dwaj moi przeciwnicy mają po prostu bardzo słabe talie, czy im karty kompletnie podeszły, ale mają po prostu nawet problemy z wystawieniem stronników. Jeśli już coś wystawią, no to jedną kreaturę, którą ja sobie spokojnie zabijam, no i tak to się właśnie kończy.
Tak się zastanawiam.
No to mógłbyś się, kolego, szybciej zastanawiać.
Muszę wybrać.
Ile ja mam obrażeń? 2, 5, 6, 10. Jeśli nie zagra pancerza, no to go zabijam normalnie. A prawdopodobnie nie ma go przy komputerze. Zdąży coś zrobić? Nie, nic nie robi, dobra. O właśnie, uleczyło mnie o jeden. Czy na pewno dobrze liczę? 10, tak, dobra. Dobra, no to kolejną grę mamy wygraną, bardzo fajnie. Tak więc w tym momencie kończymy sobie odcinek. Oczywiście zapraszam Was do kolejnych, gdzie będziemy kontynuować naszą arenkę. Do usłyszenia, cześć.